Czy to nasze solarisowe wprowadzenie Niech żyje Jezus w sercach naszych, jak popatrzymy na nie, czy na modlitwę, którą znamy, modlitwę Matki Tajber, mam na myśli przede wszystkim to pierwsze zdanie: Jezu żyjący we mnie, błogosławię obecność Twoją we mnie, to i w tym pozdrowieniu, i w tej modlitwie doświadczamy tego, że nakierowuje ona nas na to, żeby spotkać Boga w samym sobie. Podobnie czytamy u świętego Jana od Krzyża takie zdanie: Bóg mieszka w najgłębszym centrum ludzkiej duszy. To z pieśni duchowej. I modląc się, kontemplując, raz po raz słyszymy, że ta modlitwa to jest trudne doświadczenie, że trudno się kontempluje. Każda modlitwa jest trudna, natomiast jaka trudność jest w kontemplacji? Warto się nad tym zatrzymać po to, żeby z tą trudnością się zmierzyć. A powód tej trudności jest, wydaje mi się, bardzo prosty. Bo jeżeli idziemy taką ścieżką milczącej uważności, czynimy wysiłki, czy wysiłki duchowe, żeby skupić się w wierze, świadomości na obecności z Panem w modlitwie, wewnątrz samego siebie, to po takiej modlitwie, gdy przychodzi nam podzielić się, jak ta modlitwa wyglądała, jak wyglądało spotkanie z Bogiem w trakcie kontemplacji, to to jest bardzo trudne. Jeżeli ktoś od dłuższego czasu praktykuje kontemplację, to może powiedzieć, jakie owoce są tej kontemplacji, jaki jest jego rozwój, jak się zmienił, gdzie dojrzał. Natomiast to wszystko tyczy się całego życia, a nie tego momentu, który tyczy się, możemy opowiedzieć o sobie samym w kontekście całego życia, a nie tego momentu spotkania z Bogiem w duszy swojej. Łatwo by było powiedzieć o tej modlitwie kontemplacyjnej, o spotkaniu z Bogiem w samym sobie, podobnie jak czytamy o Duchu Świętym w Piśmie Świętym, że możemy powiedzieć o Jego owocach, możemy powiedzieć, jakie są dary Ducha Świętego, ale żeby umieć w jakiś sposób, niektórzy piszą traktaty na temat Ducha Świętego, ale żeby umieć uchwycić tego Ducha Świętego, to chyba najłatwiej pójść śladem tego trzeciego rozdziału z Ewangelii Janowej, gdzie czytamy: wiatr wieje gdzie chce i szum jego słyszysz, ale nie wiesz, skąd pochodzi i dokąd podąża. I tak to jest z tym naszym spotkaniem z Panem Jezusem w duszy naszej. I kiedyś chodziłem na spotkanie <clears throat> grupy odnowy kontemplacyjnej, czyli wspólna kontemplacja, tak jak my tutaj, tylko że w realu. I w pewnym momencie lider tej grupy zaproponował, żeby po modlitwie kontemplacyjnej dzielić się doświadczeniem z kontemplacji. I powiem, że to zawsze było dla mnie, to był zawsze dla mnie duży dyskomfort. Czym ja się mam dzielić? Jeżeli były rozproszenia, no to starałem się traktować je neutralnie, nie podejmować ich, nie iść za nimi. Jeżeli były jakieś światła poznania, coś ważnego, jakieś ważne odkrycie, to okej, jesteś. I zostawiałem ten temat, zostawiałem to odkrycie na czas po kontemplacji, na refleksję, na rozeznanie, ale w samej kontemplacji to przeszkadzało. Czy wreszcie jak się pojawiały jakieś emocje, to przyglądałem się, okej, są, natomiast nie one są centrum kontemplacji. I tak naprawdę czym się dzielić na tej kontemplacji? Rozproszeniami? I no z jednej strony mając taką sytuację, że trudno się dzielić obecnością, a z drugiej strony jedno z takich ważniejszych wskazań w teologii, takich stwierdzeń, to jest to, które mówi o wierze poszukującej zrozumienia. To jest święty Anselm z Canterbury, przełom wieku XI, XII. On był arcybiskupem, teologiem, mnichem. I jakby to stwierdzenie było takim silnikiem, siłą napędową do poszukiwań w teologii. W języku akademickim często się mówi, że wiara domaga się zrozumienia. I idąc tym tropem, można by powiedzieć, że kontemplacja domaga się zrozumienia. O co chodzi z tym spotkaniem Boga we mnie, w duszy mojej? I spodobało mi się kiedyś takie stwierdzenie, że na kontemplacji nie widać Boga, ponieważ w Jego obecności, jeżeli stajemy wobec świętego Boga, to jest tyle światła, jest taka jasność, że my w tej jasności Boga nie dostrzegamy.
Nie potrafimy go zobaczyć, że ta jasność jest za jasno dla naszych oczu wiary. I przez to ta jasność postrzegana jest jako ciemność. Z jednej strony mamy niesamowitą bliskość Boga, ale nam, w naszym wnętrzu duszy, wydaje się, że go nawet nie ma. Święty Jan od Krzyża, dzisiaj już przywoływany w innym miejscu, w drodze na górze Karmel, pisze takie zdanie: jasność Boga w ciemnościach wiary przyćmiewa, oczyszcza i otwiera oczy. Czyli jest rzeczą normalną, naturalną, że stając w kontemplacji blisko Pana Boga, mogę Go nie widzieć. Potrzebne jest takie doświadczenie, potrzebna jest akceptacja takiego doświadczenia. Niektórzy wręcz mówią, że to spotkanie w duszy jest, spotkanie Boga w duszy swojej jest niewiedzą. Nawet jest taka książka, która traktuje o modlitwie i w tytule ma Obłok niewiedzy. I zobaczmy, kiedy medytujemy, tu mówię celowo, nie kontemplujemy, medytujemy, w odróżnieniu do kontemplacji, rozmyślamy i w sercu mamy zadowolenie z poznania, zrozumienia Słowa Bożego. I mając to zadowolenie, mając to poznanie, możemy się tym podzielić. Natomiast w kontemplacji jest zupełnie odwrotnie. Nie ma takiego poznania. Co więcej, w miejscu, gdzie w medytacji jest poznanie, to w kontemplacji może być doświadczenie, że dusza jest zmieszana, że ona nie odczuwa, jak Pan Bóg jest blisko. Literatura duchowa mówi, że dusza skąpana jest w zachwycie z racji obecności, bliskości Boga, ale tego nie widzi. Nie jest świadoma, że jest skąpana w czymkolwiek, w łaskawości, w miłości oblubieńczej, w darach Bożych. Tak jest blisko Boga, że tego nie potrafi zauważyć i co więcej, może być takie doświadczenie, że wewnątrz duszy swojej pojawia się zagubienie albo nawet poczucie porzucenia. Ktoś może pomyśleć, czy nie traci czasu na taką modlitwę, bo tam się nic nie dzieje, albo czy ja robię coś nie tak. I to wszystko, te doświadczenia są znane w literaturze duchowej i mistycy piszą, że jeżeli ktoś doświadcza czegoś takiego, to jest początek nieba w wierze. Także